Dzisiejszy dzień jest bardzo ważnym dniem dla Uniwersytetu Opolskiego, ponieważ jest to dzień inauguracji działalności Fundacji Uniwersytetu Opolskiego, która została powołana z końcem kwietnia 2023 roku. Na inaugurację zaprosiliśmy gości z różnych jakby obszarów funkcjonowania. Są to przedstawiciele oczywiście Uniwersytetu Opolskiego, są to przedstawiciele władz miasta, województwa, ale także wśród zaproszonych gości mamy przedstawicieli innych fundacji, na których mamy zamiar się wzorować, które są takimi dobrymi praktykami, jeśli chodzi o funkcjonowanie fundacji przy uczelniach wyższych. Są to przedstawiciele Fundacji Politechniki Łódzkiej, Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz Stowarzyszenia Twoje Nowe Możliwości z Wrocławia. Głównym celem fundacji jest wspieranie środowiska akademickiego, tak? Zarówno studentów, jak i naukowców. Głównym celem jest wspieranie i rozwój Uniwersytetu Opolskiego.